Ale dobrze jest być Taurenem, prawda, w dzisiejszy kurwa szlak. Trąbka, bracia i siostry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Wasal, nie pykło, nie pykło, oj nie pykło jeszcze raz. Witam was bardzo serdecznie po niezamierzenie długiej przerwie, ile to było? 3 tygodnie chyba. Wybaczcie, ale były pewne komplikacje i chyba z tego co pamiętam jeszcze byłem na urlopie i odpoczywałem od wszystkiego. <laughs> Witam was bardzo raz i jeszcze raz serdecznie i kłaniam się każdemu razem i z osobna bardzo uniżenie. Ja wiem, na co wam się ciśnie pewnie na usta teraz. Dlaczego, Wasal, nie nagrywasz nic z klasika? Czemu nie jesteś na klasiku, skoro do nas tutaj się, prawda, chcesz odzywać? Ja to wszystko rozumiem, ale wybaczcie, chcę sobie dzisiaj tak luźno z wami pogadać. Dzisiejszy odcinek to będą takie bardziej spekulacje, to nie będzie żaden Weasel News ani nic takiego. To taka luźna rozmowa, żeby to w miarę szybko zrobić, bo też, że tak powiem, mam swój timer, że tak powiem, ścisły ten, jak się nazywa? Nie ścisły, no trzyma mnie czas po prostu, nazwijmy to tak. A wiem, że jakbym chciał coś robić na klasiku, to raz, że to by zajęło dużo czasu, dwa, żeby wymagało to mojej większej uwagi niż tutaj, więc nie mógłbym z wami tak sobie rozmawiać, jak to zazwyczaj mamy przyjemność, więc generalnie deal with it, no tak powiem, <laughs> chyba po prostu. Dobra, o czym dzisiaj? Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o spekulacjach odnośnie 8.2.5, ale najpierw na coś się dodajmy. Może być na to, potem się dodamy na zwykłego dungeona, bo mojego Zandalari Druida też kurwa potrzebuję, no sorry, no chcę na nim grać trochę arenek, no wybaczcie, ale też go trzeba jakoś kiedyś podnieść na levelu, a ostatnio tego w ogóle nie robiłem. Dobra, nieważne. My o 8.2.5, to już chyba też mówię. Tak. <laughs> Najnowszy patch. Dlaczego to tak troszkę chaotycznie, nieprzygotowanie robię? Ano dlatego, że okazało się, że owy patch wejdzie już w środę, ale to nie byłoby problemem, czyli bym miał jeszcze jakiś poniedziałek, wtorek. Załóżmy, że w poniedziałek bym nagrał, we wtorek bym zmontował i wrzucił. No to byłoby na środę, ale kurwa jebani Amerykanie oczywiście jak zwykle mają dzień przed nami i oni tego patcha dostaną we wtorek, więc wszystkie spekulacje szlak może trafić, jeśli nie trafią do was przed tą datą, więc witajcie w chaotycznym odcinku. A więc tak, 8.2.5, po prostu nowy patch. <laughs> Co wnosi? Wnosi kilka rzeczy, bo wnosi tam jakieś duperele związane z anniversary wowowskim na 15-lecie. Mam nadzieję, że odleczę to w ogóle na tym poziomie, bo mam mało heali, w sumie to aż 4. No tak, wnosi jakieś tam duperele, ale dla nas to nie jest istotne. Dla nas jest istotna fabuła, jak zawsze zresztą. No i co? No i na 8.2.5 po prostu nowy patch, Wasal zapamiętaj, nie zapomnij. <laughs> Tak, nowy patch, nowy patch.
Ojojoj. Który przez wielu uważany jest, że może być ostatnim patchem. Więc na początku poruszmy sobie ten temat. Czy ja uważam, że to może być ostatni patch? I tak, i nie. No nie uwierzę, że Blizzard zrobi już drugi raz tą samą gafę. A dlaczego mówię, że drugi raz tą samą gafę? No bo już była taka sama kiedyś sytuacja, że Blizzard stwierdził, że jakiś content im, no jakby to lekko powiedziawszy, nie wyszedł, nie pykło. No to go kurwa skróci na chama. I mówię tutaj właśnie o Warlords of Draenor, który miał aż jeden kurwa patch. I Blizzard może po prostu przeforsować, wow, jej, achievement. Może przeforsować tak na chama nowy dodatek. Tylko tutaj jest jeden spory problem. Jeśli w przypadku Warlords of Draenor to na szybko popędzanie i pchanie do nowego dodatku było spowodowane między innymi przez wspaniały garnizon, który tak na dobrą sprawę był takim, jakby to nazwać, key feature, takim kluczowym aspektem owego dodatku. No i nijak nie było tego pominąć, po prostu nijak się nie szło tego pominąć, więc oni musieli to po prostu przeforsować, żeby po prostu... Gdzie to mam zanieść? Okej. Żeby wziąć i wprowadzić ten nowy dodatek, jakim był Legion. O ile w BfA po prostu cały gameplay leży i kwiczy. No fabuła jest pchana w jakimś tam mniej lub bardziej ciekawym, w mniej lub bardziej ciekawą stronę. Niemniej jednak sam gameplay trochę leży, no poza nowymi sojuszniczymi rasami, no tak na dobrą sprawę i nowymi fajnymi raidami nie ma kompletnie nic w tej grze, tak? Ta gra jest nudna jak flaki z olejem poprzez drzewka talentów i tak dalej, i tak dalej. I co, to jest ważne teraz, słuchajcie mi uważnie, dzieci drogie, co w porównaniu do nie tyle co sukcesu, nie tyle co do sukcesu, jak do rozgłosu, jakim cieszy się obecnie Vanilla, może, zaznaczam, może świadczyć, że Blizzard jednak wróci do swoich korzeni i następny dodatek będzie jednak, pomyślmy, bardziej wymagający gameplayowo. W sensie nie będziemy mieli miliony rzeczy, które uczę się sam, jak mi wbije level się z dupy, po prostu nagle dostaję level, o kurwa, ja znam taką umiejętność, ale zajebiście. Nie będziemy mieć jakichś kurde talentów na zasadzie, oh yeah, wybiorę sobie to, wybiorę sobie to, jestem na arenie, jednak wybiorę sobie to, o widzę, że jest tam jakiś mage czy coś, to sobie zmienię to. I nie będzie na zasadzie statystyk, O kurwa, rzeczywiście. Zawsze trafię w bossa. Jest gruby, spasiony, nijak go nie ominie. No i mam nadzieję, że w odnośnie właśnie tego kontekstu wanilki, która teraz wyszła, czy tam klasika, jak zwał, tak zwał, jednak Blizzard trochę uderzy się w pierś i powie mea culpa, mea culpa, mea culpa, czy w sensie ich culpa. No i jednak ten nowy dodatek, nie wiem, obojętne, nie ma znaczenia. Ten nowy dodatek okaże się troszkę większym <laughs> sukcesem niż dotychczasowa passa Blizzarda. Niemniej jednak, czy uważam, że on zostanie sforsowany właśnie tak chamsko przepuszowany, jak był Legion po Draenorach? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że zobaczymy jeszcze ostatni raid z kilku ważnych powodów. Po pierwsze, w 8. No w następnym patchu, kurwa. W następnym patchu ludzie dotarli do tego, że są dwa cinematiki. Oba są zaszyfrowane, zajebiście, no bo jakby nie były zaszyfrowane, to byśmy już je znali. Mało tego, na PTR-ze przesiedziałem kurwa wszędzie i przepatrzyłem wszystko, nic nie byłem w stanie znaleźć nowego, żebym mógł zacząć pchać tam właśnie War Campaign czy cośkolwiek innego. No i tu jest ten problem, znaczy problem, nie problem, że wszystko, co Blizzard planuje, okaże się właśnie w tym cinematiku. Co w kontekście tego, że za jakieś 2 miesiące niecałe mamy BlizzCon, no na pewno będzie raczej zapowiedziany albo ostatni patch i cinematic nowego dodatku, albo po prostu nowy dodatek. Ale mówię, to jest mało prawdopodobne, bo po pierwsze, rozwiąże się kwestia rebelii, na pewno wydaje mi się, że rozwiąże się kwestia rebelii, którą prowadzi Saurfang. No i mamy dwa aspekty. Po pierwsze mamy książkę Before the Storm, która była wprowadzeniem do BfA, gdzie na końcu chyba tej książki, albo gdzieś tam jest fragment, nie, tak zacytuję go z głowy, że Nathanos nie musiał czytać tam, ani nie musiał się pytać Sylvanas o potwierdzenie, wiedział, co ma teraz, co jest ich obecnym celem, Stormwind, tak? Że Sylvanas planuje po prostu podbić Stormwind w ten czy inny sposób. To jest raz. Czyli musi być coś ze Stormwindem, a wątpię, że to się wyjaśni raptem tak w patchu, chociaż no kto wie. A druga rzecz to mamy ostatni cinematic, jaki był, czyli po uwolnieniu Bane'a, gdzie Thrall stoi przed Thunder Bluff i spogląda na Thunder Bluff, no i rzuca taki właśnie tekst, że Thunder Bluff przez to spłonie, coś tam bla bla bla. Czyli mamy dwie rzeczy, mamy dwa miasta. I teraz tak. Blizzard zarzekał się, że Bilgewater Harbor, gdzie jest wielki kanon goblinów, zostanie w tym dodatku w końcu odpalony, no bo po coś w końcu to zbudowali. Więc o ile jestem w stanie uwierzyć, że to trafi Gdzieś mniej więcej tu, to jednak stamtąd trafić tu byłoby ciężko, chyba że rzeczywiście trafią, nagle stwierdzą, że odpalą to w Thunder Bluff, zrównają Thunder Bluff z ziemią, Sylvanas pójdzie do Stormwindu, podbije Stormwind, my go będziemy odbijać, tak będzie się kończył dodatek. No bardzo naciągane. Mnie jest bardzo, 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 bardzo naciągane, ale teraz tak. Co ja uważam, bo tam ominąłem taką spekulację, bo gdzieś tam na MMO Champion wrzucili leaka, że jest jakby screen z nowego cinematiku, czy tam no, nowego cinematiku, cinematiku z nowego patcha i tak dalej, i tak dalej. Czy ja uważam, że ten cinematic jest prawdziwy? Pff. Patrząc na tą fabułę, co się dzieje, myślę, że tak. No bo tak jak mówię, to już było w książce zapowiedziane, że Sylvanas planuje coś zrobić ze Stormwindem. Ja uważam, że Sylvanas planuje jakby wskrzesić te 7 królestw jako właśnie tych nieumarłych. Dlatego wskrzeszała księcia Gelena ze Stromgardu, o, dlatego chciała też, wiesz, podbić Gilneas, zaplagować go, że tak powiem brzydko. A to samo się tyczy właśnie Stormwindu, że chce go podbić i tak dalej. A więc to jest tak, jakby trochę chciała zjednoczyć, zrobić taki sojusz Lordaeronu wersja nieumarłych, jeśli to ma jakiś sens dla was. Co jest kurwa z tą kolejką? Mówisz masz. O kurwa. <laughs> Dobra, nieważne. No i generalnie właśnie...
Salutations!
Tak, na czym to stanęło? A, że sojusz Lordaeronu nieumarłych. Pff, no tak ja bym to widział, tak mi się to wydaje, ale no... Na pewno Sylvanas ma jakiś plot, no jest tyle niewykorzystanych wątków, nie? Ta skórka Kaylee, która będzie z logiem Lordaeronu, czyli no albo Caelia przejmie jakby schedę po Sylvanas, ale wątpię, że wtedy Forsakeni by zostaliby po stronie właśnie Hordy. Albo po prostu Caelia weźmie i zrobi jakby właśnie tych Forsakenów Lightbound, czyli po stronie sojuszu, czyli to będą po prostu jacyś tam poskrzeszani ludzie. No bo generalnie mamy dostać na pewno jeszcze jedną rasę w Allied Race. Więc, znaczy no mamy dostać, no była zapowiedziana. Mamy 4 rasy, miały być każda frakcja miała dostać 5. Więc skoro ta rasa nie wchodzi w następnym patchu, no to musi być jeszcze jeden patch. No a kiedy to lepiej zrobić, jak na przykład pod koniec dodatku, czyli robimy trochę jak w Legionie, tak? Skończyliśmy Legion, bach, nagle dostajemy High Mountain Taurenów i Nightbornów, czy tam Co to było? Void Elfy i Lightforged Draenei. No i tutaj mogłoby to być to samo, tak? Czyli mamy jakieś tam konkluzję tego dodatku, ludzie tam mówią, że zostaniemy zabici gdzieś, potem zostaniemy wskrzeszeni, będziemy w Shadowlandach, no. Nawet jeśli się to sprawdzi, no to nie będziemy martwi na wieczność, tak? Raczej mi się wydaje. W jakiś cudowny sposób powrócimy. Może to jest ten pakt z Heylą, tak? Że Sylvanas jakby odda swoją duszę, a będzie chciała nas uratować i potem stwierdzi, że oddaje swoją duszę matce Valkyrii, jeśli tak to mogę powiedzieć, o Hayley. No i co? Oddaje swoją duszę, ale żeby ona nas wskrzesiła. Trochę taki motyw jak z, nie wiem czy kojarzycie Naruto i moment, gdzie Nagato poświęca swoje życie w zamian za to, że wskrzesza wszystkich tam martwych ludzi w Konosze, nie? W Konosze, hehe. Nie ma to jak język polski odmiany. No, więc tak... Czy to by miało sens? Czy Sylvanas byłaby do tego skłonna? Kurwa, no raczej mi się nie wydaje, ale oni od dłuższego czasu trochę dziwnie budują tą postać, no. Ciężko, ciężko, ciężko mi się w ogóle do tego odnieść, nie? Uważam, że na pewno będzie coś ze Stormwindem. Uważam, że na pewno będzie coś z Thunderbluffem. Uważam, że raczej będzie 8.3. Jestem tego prawie na 90% pewien. Bo zostaje jeszcze ostatni Warfront, który ma być. Zostaje ta ostatnia sojusznicza rasa. No a jak już są takie rzeczy, no to raczej wątpię, że zakończą dodatek w 8.3 i dadzą tylko scenariusz. A zróbcie se scenariusz, nie ma żadnego rajdu i będziecie tam mieli, nie wiem, półtora miesiąca, żeby to zrobić. Naciągane as fuck. No ale z kolei tutaj mamy konkluzję całego tego BfA w jednym takim małym, małym, małym paczku, który nie wnosi nic poza fabularnym jakby fabularnymi rozszerzeniami. No i ma te nieszczęsne cinematiki po 6 minut. Jeden cinematic 6 minut, drugi chyba bodaj 3. I jest to strasznie długo. Więc nie mam pojęcia, co my tam możemy oglądać. Czy zniszczenie Stormwindu, czy najechanie go i potem rebelia się jakby tam łączy przeciwko Sylvanas razem z sojuszem. Ciężko powiedzieć. W ogóle zastanawiam się, co w ogóle to będzie, co zakończenie BfA będzie świadczyło jakby dla fabuły WoWa. No bo dalej przywrócę, nie, zatkaj się. Przywrócę ten motyw, gdzie wszyscy twierdzą, że pod koniec tego dodatku nastąpi połączenie frakcji.
Wydaje mi się, że teraz frakcje w obecnym stanie, jakim są, są bardziej podzielone niż dotychczas, bo Horda znowu jakby zrzesza się w obliczu wspólnego wroga, jakim jest Sylvanas, tak? Czyli Sylvanas jest tym Warchiefem nadanym przez poprzedniego Warchiefa, czyli ma jakby prawo do jakby rządzenia, ale niemniej jednak pozbywa się Saurfanga, czy tam no pozbywa się, no sprawia, że Saurfang zostaje wyzbyty. W ogóle ma w nosie jakby rady pozostałych przywódców, tak, ona jest Warchiefem, jej zdanie się liczy. Poświęca niezliczone rzesze żołnierzy Hordy, jak i ich lokalizacje, tak samo no, tutaj mamy, tak samo, tutaj mamy między innymi na myśli Undercity, o, tylko po to, żeby właśnie zadać jakiś kurwa cios tym pieprzonym, przepraszam za słownictwo, cios zadać przywódcom sojuszu, brakowało mi słowa. Wypowiada tą wojnę tak w sumie z dupy, nie wiadomo po co i o co, Azerite, nie wiem. No i generalnie, ale do czego zmierzam, bo trochę schodzę jakby z tematu, że zwróćcie uwagę, znowu, Saurfang się jej sprzeciwia jako pierwszy. Idzie po Thralla. Bane znowu też jej się sprzeciwia. Lor'themar od samego początku też kręci nosem, nie jest ich pierwsza zataczka, nie ostatnia, ale też coraz bardziej zostaje wkurzony. Nawet w tym questie na Armor Sin'dorei, przepraszam, mówi, że Sylvanas jest bohaterem Quel'Thalas, nic z tego nigdy nie zmieni, niemniej jednak nie musi się zgadzać teraz w obecnym stanie, jakim się znajdują, ani w pozycji, bo że ona troszkę się zatraciła w tej swojej nieśmiertelności. No i co? No i w każdym bądź razie Bane, Saurfang, Thrall, Lor'themar, Tali'Zorah, Heila Highmountain, jeśli dobrze pamiętam, ona się nazywa. Wszystkie te osoby łączą się przeciwko Sylvanas. Zaś co się dzieje dla porównania w Stormwindzie, czy tam raczej w Sojuszu. Brakuje mi słowa. Tyrande, kapłanka nasza wspaniała, ma wielki żal do Anduina o nieudzielenie pomocy w odzyskaniu Darkshore, tak? Dobrze mówię? Ta kraina się nazywa Darkshore? Nie Darkshore, wróć. Pff. Nie, Darkshore, dobrze pamiętam, okej, sorry. Tak, ma wielki żal, że Anduin nie pożyczył, znaczy nie pożyczył, nie udzielił jej wsparcia tam, jej siłą. Tyrande w ogóle dostaje jakiegoś rampage'a. No, Malfurion oczywiście jest po jej stronie. Velen ma totalnie wyjebane od czasu, kiedy syn tam zmarł, tam trochę jakieś te akcje z Illidanem, no to jest akcje z Illidanem. Dobra, YOLO.
Dobra, ja tu gdzieś miałem w ogóle umiejętność, że... A no właśnie, nie wiem, czemu tego nie używam. No. I generalnie sojusz staje się jakby coraz bardziej podzielony, jeśli chodzi o udział w tej wojnie, że jednak to są straszne duże straty, mimo wszystko jak za to, żeby wziąć i jakby się nazwać, doprowadzić do pokoju, czy tam zaprowadzić pokój. I obawiam się, że Anduin, kiedy już jakby będzie jakby taka druga scena z mopa, gdzie stoi naprzeciw tej hordy, która jest jakby w rozsypce, i jeśli będzie chciał ją oszczędzić, tak jak to zrobił jej ojciec wówczas pod koniec Mists of Pandarii, no to może się spotkać z troszkę lekkim sprzeciwiem, chociażby właśnie Tyrandę.
I require a target.
No i to jest właśnie moja obawa. Poza tym, że wraca Wrathion, to co też może właśnie mieć jakby wpływ na to. I Anduin może zostać pod ścianą i jego decyzja może zaważyć właśnie na przyszłości tych dodatków i całego tego konfliktu, tak? Jeśli oszczędzi hordę, to jest szansa na jednak trwały pokój, tylko że to jest dalej szansa, ale zaskarbi sobie niechęć pośród innych sojuszników, no, w sojuszu, w przymierzu, do swojej osoby, tak? I może zostać uznany za niegodnego, czy tam no, niezdolnego do prowadzenia jakiejś realnej polityki na Azeroth. No ale sobie zaskarbi przymierze z Hordą. Jednak z drugiej strony Horda będzie silniejsza niż dotychczas, tak? To jest kolejny, <laughs> kurwa, Warchief, który po prostu odwala jakąś manianę, no i sprowadza się do tego, że Horda znowu się jednoczy przeciwko niemu i nie wiem, no chyba trzeba będzie zrezygnować z modelu Warchiefa i zaprowadzić demokrację, bo ja już nie widzę, jak można przeciwdziałać chujowym Warchiefom. No nie widzę tego w żaden inny sposób. Ale tak, no do czego ja zmierzam w dzisiejszych tych spekulacjach? No, to nawet nie są spekulacje, tylko moje takie raczej próby dywagowania na temat, dlaczego uważam, że będzie 8.3. Ale tak, właśnie chciałem sprowadzić to do tego, bo raczej już będę dzisiaj kończył naszą dyskusję, bo to jest ten wątek, wyczerpałem wszystkie właśnie wątek, który chciałem z wami poruszyć. Uważam, że będzie 8.3. Takie jest moje zdanie. Co będzie dalej? Czy to będą Shadowlandy? No wszystko wskazuje na to, że tak. I to pomijam wszystkie jakieś te dziwne jakieś spekulacje na temat, nie wiem, co się tam pojawiało, bo już nawet nie pamiętam, u kilku youtuberów widziałem właśnie jakieś tam spekulacje, w ogóle wymysły, tak, że czemu Shadowlandy, że pasują, bo N'Zoth, bo coś tam. No, na logikę, no. Od końca WoTka mamy Bolwara.
Czyli mamy ten wątek ze śmiercią. Mamy wątek Bomsa... Inaczej, zacznijmy od samego BfA. Może już olejmy poprzednie dodatki. Mamy tak. Mamy Bwonsamdiego, który wspomina o jakimś jego swoim szefie, który nie będzie zadowolony, czyli Bwonsamdi pod kimś jest i do tej pory nie zostało wyjaśnione, kim ta osoba jest. Mamy Vol'jina, który nagle jego dusza z dupy znika i Bwonsamdi nie może jej zdobyć. No to skoro nie może jej zdobyć, no to Vol'jin stał się kimś potężnym, prawdopodobnie Loa. Mamy wątki wspominania Arthasa, mamy wątki z Helią, niewykorzystane znaczy niewykorzystane, nierozwiązane też, odnośnie właśnie tego paktu między Sylvanas a Helią z Legionu. No i przede wszystkim w sojuszu mamy Talię, jeśli się dobrze pamiętam, Talię Fordragon. Talia Fordragon, córka Bolvara Fordragona. No na litość. Po co by było wprowadzać postać, aktualne, postać, która ma taki, będzie może mieć impact i można tak fajnie potoczyć fabułę, gdyby nie chciało się wykorzystać właśnie jej ojca, tak? No, Bolvar siedzi cicho od końca Legionu. Tam był bardzo aktywny, teraz nagle siedzi cicho. I teraz tak. Albo coś szykuje, albo rzeczywiście, jest, zatkaj się, albo rzeczywiście Telia, nie wiem, pójdzie tam, będzie się chciała z nią skonfrontować. Mamy Kelię Menethil, która też teraz jest nieumarła. No to no, tyle wątków, które wskazuje na to, że rzeczywiście to będą te Shadowlandy, że myślę, że to nie ma co nawet... No, nie widzę jakiejś jakby innej możliwości poprowadzenia tej fabuły. To tak zmierza troszkę płytko i jednostronnie w jednym kierunku, że aż strach. Może tak. Więc tak, też uważam, że to jednak będą Shadowlandy. Uważam, że będzie jeszcze jeden patch główny z jakimś rajdem. Co będzie tym rajdem? No wydaje mi się, że skoro był Siege of Orgrimmar, to wcale by mnie to nie zdziwiło, że w ramach sprawiedliwości byłby Siege of Stormwind, który by zaczynał się w Thunder Bluff. Może. Czemu nie? Nie widzę przeciw temu żadnych przeciwwskazań. Wydaje mi się, że to jest całkiem sensowne i tak jak mówię, przy obecnej polityce Blizzarda jest to wielce, wielce prawdopodobne. Ja liczę tylko, że następny dodatek, który będzie zapowiedziany na nadchodzącym BlizzConie, co jest bardzo prawdopodobne też, wróci trochę do korzeni. Tak jak mówię, no Vanilla cieszy się wielkim powodzeniem, wielkim sukcesem, wielkim rozgłosem.
Myślę, że tak jak to gdzieś było napisane, że nie samymi subskrypcjami żyje Blizzard, tak wydaje mi się, że jeśli to dobrze zaplanują, czyli będzie wiadomo, że będzie TBC, WOTK i tak dalej, to te mikrotransakcje potem z przenoszeniem postaci, jakiejś frakcji i tak dalej, i tak dalej, to dalej będą też zasilały sporo ten budżet. No i przede wszystkim tutaj Activision, trochę Blizzard myśli nad tym, żeby przyciągać tych nowych graczy, dlatego robią te jakieś akcje z tymi nowymi rafami, tym nowym Recruit a Friendem. Boję się, że Blizzard mimo wszystko będzie chciał brnąć w jakąś ścieżkę na zasadzie mamy w dupie tych naszych rzetelnych graczy, tych, którzy nam oddają wszystko, że tak powiem, żeby byleby grać w tą wanilę i tak dalej, tych wiernych fanów i chcemy przyciągać nowy fanbase, tak? Bo ktoś przyjdzie, a tu weźmie sobie, zagra w wanilkę, może wejdzie na retaila, kupi nowy dodatek, otworzy shopa, zobaczy coś takiego, da select tutaj, o, jakie fajne peciki, kupię sobie jakiś nowy mouncik, co tam jeszcze ciekawego, o, jakaś przecena i tak dalej, i tak dalej. Boję się, że dalej będzie to celowane w to. Dopóki mikrotransakcje nie zostaną, że tak powiem, sprowadzone tylko i wyłącznie do takiego stopnia, że to jest jakaś tam kosmetyczna rzecz i ona nie zabiera kontentu gry i nie jest wprowadzana tylko po to jako nowość, że wow, kurwa, kupcie to, jest zajebiste, nie? Tylko po prostu będzie jakby dodatkiem gdzieś tam zupełnie, no nie wiem, no. To tak jak w Hotsie mamy skórki, 5 skórek tego z tej samej postaci, a zmieniają tylko wariant koloru. Nie przeszkadza mi to i niech ktoś nawet za to płaci. Mi to w zupełności nie przeszkadza w niczym w moim gameplayu, byleby ten gameplay był na jakimś sensownym poziomie. Tyle. Nie wiem, czy to było w miarę spójnie. Jestem też trochę dzisiaj niewyspany, trochę zmęczony, nie wiem, czy słyszycie po głosie, czy nie. A zostaje mi tylko to zmontować. Z wami się serdecznie żegnam i mam nadzieję, że w najbliższym czasie wracamy do jakiejś formy. No nic, zobaczymy, co nam przyniesie nowy patch. Może wtedy Weasel News. Kto wie. Mam nadzieję, że wbiję repę, żeby zrobić tych kultiranów i zamknąć temat rekrutacji. Historie Warcrafta tworzą się. Wiem, że to jest bardzo mozolny proces w moim wykonaniu, ale niestety pracuję nad tym sam. Pochłania to trochę moich zasobów, różnie jest każdego dnia, ale no nic, nieważne, nie będę się tłumaczył wam. Ja się biorę ostro do roboty, mam nadzieję znowu. Dzięki wam jeszcze raz serdecznie za wasz czas, za waszą uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem w najbliższym czasie. Masło maślane, oh yeah. Z tej strony Wasal, dzięki jeszcze raz serdecznie, kłaniam się każdemu z was razem i z osobna. Dzięki, trzymajcie się i do następnego. Cześć.